Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z nowościami z Avon. Nie ma tych nowości za wiele, ale też no co katalog nie wychodzi, tych nowości znowu nie wiadomo jak dużo, prawda? Więc zamówiłam sobie tutaj kilka produktów, które zaraz Wam pokażę i przetestuję. I opowiem Wam, jakie są moje wrażenia, jeśli chodzi o te kosmetyki. Te produkty ja sobie zamówiłam z tej gazetki Focus. To jest gazetka dla konsultantek Avon. I tutaj zawsze na ostatniej stronie są nowości, które można sobie zamówić. I wiecie co? I ja zamówiłam właśnie te perfumki Love You. Tak, miałam nie zamawiać perfum. To było moje postanowienie noworoczne, że nie otwieram nowych flakonów, nie kupuję, ograniczam, ale na to się skusiłam, bo jestem ich bardzo ciekawa. Z tego, co czytałam, to one, ich nuty zapachowe to jest róża, malina i drewno kaszmirowe. Więc zapach dla mnie jest ciekawy. Z tej stronki pachnącej jest bardzo, bardzo przyjemny. I wiecie, co Wam powiem? I skusiłam się właśnie i zamówiłam sobie te perfumy. Zaraz je otworzę. Mam je tutaj. Tutaj w Fokusie też właśnie jest pachnąca stronka, z którą no tak wstępnie można się było zapoznać z zapachem. I wiecie co? No i zaraz otworzę te perfumy i powiem Wam, czy mi się podobają, czy mi się nie podobają. Yy, Właśnie a propos jeszcze nowości, które mogę sobie zamówić, jako że jestem konsultantką z przedsprzedaży, to właśnie z tej gazetki Focus z ostatniej strony. Albo też tutaj w Fokusie mamy różne poziomy, które w zależności od zamówień ten poziom się osiąga, prawda? Ja jestem na zamówieniu, na poziomie, przepraszam, jest tak. Najniższy poziom to jest brązowy, od tego poziomu zaczynamy. Następny jest srebrny. Potem jest poziom złoty. I tutaj są opisane, prawda, korzyści, produkty, jakie sobie możemy zamówić w promocyjnych cenach. A ja jestem, słuchajcie, wskoczyłam teraz na platynowy poziom, czyli to jest mój poziom. Byłam, ja już byłam na poziomie platynowym, nawet dość przez kilka sezonów go utrzymywałam, ale potem w ostatnim kwartale, bo to się zmienia co kwartał, spadłam na poziom złoty, który też jest bardzo fajny. Ale teraz z powrotem jestem na poziomie platynowym, czyli mam, <clears throat> przepraszam, mam rabat na kosmetyki, który zaczyna się od trzydziestu procent. Oczywiście są to oferty C, bo na które jest dziesięć procent, te takie, które są na dużych, dużych promocjach, no to wtedy ja też mam tylko dziesięć procent na nich. I tutaj mam produkty, które mogę sobie zamówić. <clears throat> Na przykład z programu Działasz i Masz mogę sobie zamówić zestaw za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć albo zestaw nowości za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A czekajcie, co to są za perfumy? Z Faraway jakieś wychodzą nowe.
Bo wychodzą nowe też z Far Away, te Far Away Beyond the Moon. Też jestem ich ciekawa i powiem Wam, że też sobie chyba je zamówię, bo tak mnie kuszą. Ale to jest taki granatowy flakon. A tutaj teraz czekajcie, który ja mam w ogóle fokus? To jest fokus na czerwiec, czyli te perfumy, one są nowością. Aha, czy one są <laughs> nowością w lipcowym katalogu? Kurde, nie, troszkę się zamotałam. Nie wiem, potem jak skończę nagrywać filmik, to wezmę katalog i zobaczę, o co chodzi z tymi perfumami. Ale też wychodzą nowe perfumy i, i właśnie mówię, te też sobie chyba zamówię. Far Away Beyond the Moon. Chyba na, tak, nawet w tym katalogu na stronie siedemdziesiąt sześć widziałam próbki tego zapachu. Można sobie zamówić, żeby się zapoznać z tym zapachem i to będzie nowość w katalogu sierpniowym. E, także tak i już Wam, aha, jeszcze o tym, a nie, to już skończyłam Wam o tym mówić, tak, no, że po prostu te produkty mogę sobie zamówić w promocyjnych cenach. Mogę sobie też zamówić próbki, dziesięć próbek mm, za trzy sześćdziesiąt, czyli też to jest fajna cena na próbki. I to są próbki te w formie gazetkowej, na tekturce takie, wiecie. Dobrze, kochani, no to co, już przechodzę. Może jeszcze Wam pokażę, powiem Wam, co jeszcze jest nowością w katalogu, a czego tutaj nie mam, bo też nie wszystkie produkty zamówiłam. Takimi nowościami w katalogu lipcowym, który teraz obowiązuje, to jest na przykład tutaj z sekcji fashion taka kosmetyczka, bardzo ładna, bardzo by ona mi się przydała, no ale trochę droga. Trochę droga, także tutaj taki naszyjnik, znaczy komplet biżuterii właściwie, też ładny. Potem nowością są w, wydaje mi się, ale kurczę, czekajcie, wydaje mi się, że to nie jest nowość, ale ten krem y, truskawka i borówka, chyba on jest nowością, nie? Ja go sobie nawet teraz zamówiłam, dzisiaj wysyłałam zamówienie, także y, przyjdzie ten krem. Y, Tutaj jest zestaw kosmetyków, żel do mycia ciała, płyn do kąpieli i mgiełka. Mgiełkę mam i to jest właśnie o zapachu White Lily. To jest zapach biała lilia i piżmo. I to jest właśnie nowy zapach, który można sobie kupić już w tym lipcowym katalogu. I słuchajcie, co Wam jeszcze powiem. Takie męskie perfumy też tutaj są oznaczone jako nowość, ale kurczę, no jestem prawie pewna, że one były w katalogu i to od dawna. Black Suit, Avon Black Suit. Zobaczcie, te perfumy. Jest, że jako nowość z kolejnej kampanii, ale one były, co? Czy ja o jakichś innych myślę, czy coś mi się pomyliło? Dajcie znać, co, co myślicie, jeśli macie jakąś wiedzę o tym.
I tutaj są produkty, tak, jest produkt trzy w jednym, to jest jako błyszczyk do ust, róż na policzki i jako produkt na powieki można go stosować. Do ust, powiek i policzków. Mam tutaj ten produkt, pokażę Wam go. Ten tusz do rzęs też jest nowością, ale jego nie zamówiłam, dlatego że mam tyle tych tuszy, że po prostu na razie nie zamawiam. Na razie nie zamawiam. I jeszcze liner w pisaku. Nie wiem, nie widziałam, nie, nie mam tego. Zamówiłam też tę bazę pod makijaż, bardzo jestem jej ciekawa. Ja generalnie nie używam baz. Kiedyś miałam jakąś bazę, to mi się przeterminowała, <laughs> nie używałam jej, ale jakoś tam mnie tak zaciekawiła, że do każdego odcienia skóry pasuje, że ja sobie zamówiłam tę wygładzającą, więc zobaczymy, co to jest. Zaraz sobie jej użyję. Róż do policzek też zamówiłam. Zamówiłam ten w odcieniu Peach, ale odsprzedałam i Wam go nie pokażę, bo nie mam. Ale dla mnie, ja sobie zamówię też ten róż, wiecie, nie jest nawet taki drogi, bo kosztuje dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli cena bardzo fajna. Ale ja sobie zamówię ten śliwkowy. Zasugeruję się tym, co mówiła nasza trenerka makijażowa na tym spotkaniu z Avonu. Ona mi proponowała odcień ten śliwkowy. Chodziło wtedy o ten róż w kremie, nie? Ale tutaj ten w pudrze, ten śliwkowy też sobie zamówię. Zobaczymy. Zobaczymy, co to za cudo. I słuchajcie, tutaj, no tutaj jeszcze są perfumki, jest, mogłam sobie zamówić cały zestaw, ale ja zamówiłam sobie tylko perfumy, bo ja mam swoje ulubione balsamy do ciała i lubię te masełka z Planet Spa z Avonu, ale te perfumowane balsamy jakoś tak, kiedyś, wiecie co, hmm, chyba Incandessence miałam balsam do ciała, to tak mnie skóra swędziała, myślę, że po tym balsamie chyba. Także no niekoniecznie mi jest po drodze z tymi balsamami do ciała. Ale właśnie perfumy zaraz Wam pokażę, nawet Wam już pokażę, bo jestem ich bardzo ciekawa i od nich zacznę. Słuchajcie, jestem w ogóle dzisiaj tak mega rozkojarzona, bo moja córka ma dzisiaj obronę. Broni się dzisiaj dziewczyna. Yy, <clears throat> O jedenastej wchodzi i po prostu myślami jestem gdzieś tam trochę, wiecie co? Troszkę daleko. Ale no jest to jednak jakiś stres, co nie? Czekajcie. Nie mogę się tu do tego dostać. Pieski obiecywały, że też będą trzymać kciuki, ale na razie śpią. Montuś sobie śpi tu koło mnie, a Dino widzę mu tylną, tylnią łapkę, tylko widzę <laughs> na przedpokoju sobie śpi.
I mamy perfumki. Wow, śliczny flakon. W ogóle wiecie co, te flakony z Avonu, one mi się tak podobają. One są takie jakoś tak po prostu, no śliczne są. Ostatnio byłam, a w Krakowie weszłam do, co to była za drogeria? Douglas? I właśnie tam przy perfumach byłam dosyć długo, to jakoś tak nawet sobie tam Caroliną Herrerą się psiknęłam. Takie te flakony są też ładne, też ładne, ale brakuje mi słowa, jak powiedzieć, że właśnie te flakony z Avonu, one są takie nietuzinkowe, takie, takie w swoim stylu. Bardzo mi się podobają, takie kryształki i ten też jest taki, taki kryształek w kształcie serca w dodatku. A jak on pachnie, zobaczmy. Jak on pachnie. Jeszcze się dzisiaj nie psikałam żadnymi perfumami. Hmm, czekajcie, zaraz Wam powiem, bo na razie jest dosyć ostro. <laughs> Mm, no ładnie. No ładnie. Powiem Wam, ładny zapach. Tylko że tak na świeżo po psiknięciu to tak nie musi ta pierwsza baza ulecieć i dopiero zobaczymy. Czekajcie, jeszcze tak bezpośrednio na skórę się spsikam i... Ale pierwsze wrażenie jak najbardziej ok. Bardzo ładny zapach. I czuć tą różę. Czuć tą różę, ale tak, tak właśnie fajnie, tak delikatnie ją czuć. No ładna kompozycja, powiem Wam, że ładna. I pomimo tego, że tutaj jest róża i zupełnie inne nuty zapachowe, to jakoś tak coś mi tutaj y, trochę jest podobne do y, Today, Tomorrow, Today, Tomorrow, Always, Today, Tomorrow, te moje, wiecie, T T A <laughs> z Avonu, te moje number one. <laughs> Jakieś takie podobieństwo wyczuwam, takie minimalne bardzo, ale jakoś taki, takie mam skojarzenie z tymi perfumami. Powiem Wam, że naprawdę są ładne. I właśnie jak mówię, dobra, otworzę ten flakon, zobaczę, jaki ten zapach, taka go jestem ciekawa, to mówię, no dobra, jak mi się nie spodobam, to najwyżej albo gdzieś komuś znajomemu odsprzedam, albo mojej mamie dam na przykład, jeśli jej się zapach spodoba, ale chyba je sobie zostawię, myślę, że sobie je zostawię, bo naprawdę ładny zapach. Mi się podoba. Zobaczę jeszcze jak, zobaczę za, jak za chwilkę jeszcze ten zapach będzie, wiecie? Jak właśnie mówię, jak ta pierwsza baza się ulotni. I teraz mam mgiełkę do ciała. To jest biała lilia i piżmo. No i nie ma jak ja się tutaj teraz popsikam, jak perfumami się spsikałam. Chociaż sobie tak w powietrze psiknę, wiecie, i powiem Wam. Ale może na koniec zostawię, dobra? Bo wiecie co? Bo teraz mi tutaj w całym pokoju w ogóle pachnie. <laughs> W całym pokoju pachnie mi tymi perfumami. Zamówiłam sobie też ten, ten produkt trzy w jednym i dla mnie, powiem szczerze, jest to dość dziwny produkt, bo mm, on w ogóle przyszedł w takim opakowaniu, w takim o, Ja sobie zamówiłam ten produkt w odcieniu Pink Crystal, więc myślałam, że to będzie jakiś taki delikatny róż. I coś tutaj jak gdyby na tym opakowaniu coś, jakiś róż jest, ale powiem Wam szczerze, że kiedy go miałam ostatnio, kiedy rozpakowywałam paczkę, problem ze zdjęciem zatyczki i jakoś teraz też tak, wiecie, nadal tak jakoś ciężko ta zatyczka wchodzi i schodzi. Dla mnie trochę dziwny jest ten produkt. Jak na usta to ok, ale na policzki, na powieki, no nie wiem. Może to jakoś w użytkowaniu wyjdzie, bo na razie tego nie widzę, żebym miała to stosować też i na policzki, i na y, powieki. Być może dlatego, że ja akurat sobie w takim kolorze wybrałam, a ten błyszczyk jest dostępny, wiecie co, jest dostępny w różnych kolorach, chociaż generalnie w jasnych. Ten tutaj, ten pierwszy jest najciemniejszy, nie? Ten tutaj. Mój Pink Crystal to jest ten przedostatni. O, to jest ten mój, ale on po prostu w użyciu to on wygląda na zupełnie transparentny. Więc no tak jak mówię, jakoś nie bardzo też sobie wyobrażam, jaką on funkcję na policzkach ma pełnić. No, że co? Czekajcie, pomaluję, nałożę sobie go na usta. O, jednak nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale jest taka różowa poświata, wiecie? To on, bo ja sobie go wycisnęłam tak na palec, nie? Taką kropelkę sobie wycisnęłam. I mówię, no przecież on jest jakiś taki zupełnie transparentny. I rozklepałam sobie go trochę tutaj na policzkach, tutaj gdzie dajemy rozświetlacz, no bo jedynie widzę, tak sobie myślę, że może funkcja jakiegoś takiego delikatnego rozświetlacza pełnić. I na policzkach ja nic nie widziałam, jakaś lepka warstwa mi się <laughs> stworzyła, a koloru ja w ogóle nie widziałam. Ale na ustach zostawia taki delikatny róż. Czekajcie, bo ja bardzo mało sobie na razie go nałożyłam. Nic mi tutaj nie czuję. O, widzicie? Nie wiem, czy to zobaczycie, ale wycisnęłam taką kropelkę i dosłownie to jest taki transparentny po prostu. A jednak w połączeniu ze skórą, w połączeniu ze skórą daje taki delikatny mm, kolor i delikatny połysk. Ale tak jak mówię, jakoś nie wydaje mi się, żebym miała używać ten produkt na powieki czy na policzka. Mm-mm. I słuchajcie, o, ja tu kręcę, kręcę, a to nic mi się nie zakręca. Czyli to się zaty- wtyka się, wiecie? Zaciska się. I tutaj mam tę bazę wygładzającą pod makijaż.
Z tego co wiem, to bazę się nakłada taką bardzo niewielką ilość, prawda, na oczyszczoną skórę twarzy. Można nałożyć, no a nawet trzeba jakąś tam pielęgnację, krem, ale mm, i na to odczekać, odczekujemy kilka chwil i nakładamy bazę. Wiecie co, ciekawa jestem tej bazy, zobaczymy. Konsystencja jest takiego kremu, taka bardzo kremowa, biała. I zobaczymy, jak to mi się będzie zachowywać na skórze. Taka bardzo w dotyku jest aksamitna. Powiem Wam, że dawniej, jeszcze kilka lat temu, chyba no, stąd się to wzięło, że miałam tendencję do jakiegoś marsz-, marszczenia <laughs> twarzy, bo tutaj miałam, jak to się nazywa, to zmarszczka, lwia zmarszczka chyba. Ja tutaj miałam taką dość głęboką zmarszczkę, tutaj właśnie. <laughs> I powiem Wam, że pomimo tego, że kilka lat upłynęło i skóra się starzeje, to mnie się ta zmarszczka wygładziła, a ja nawet nie robiąc żadnej, prawda, mimiki twarzy, ja miałam tutaj dość głęboką tę zmarszczkę i ona zaczęła być dla mnie na tyle niepokojąca, że bardzo, bardzo o nią dbałam i do tej pory dbam. I na przykład nakładając pielęgnację na twarz, czy kiedy używam sobie szczoteczki sonicznej, szczoteczkę to przeważnie wieczorem używam, a rano jakiś tam delikatny masaż, jak mam czas i jak nie zapomnę, to bardzo dużą uwagę skupiam właśnie tutaj na tej zmarszczce, że właśnie rozcią-, roz, wiecie co, rozmasowywuję ją do góry, na boki i wiecie co, i być może to pomogło, że no, naprawdę mi ta zmarszczka <laughs> zniknęła. Ja już brałam pod uwagę nawet to, że mówię, kurczę, no za jakiś czas chyba będzie mnie czekała jakaś ingerencja, jakaś, prawda, jakiś zabieg medycyny estetycznej, z zakresu medycyny estetycznej, bo ta zmarszczka mi zaczęła przeszkadzać i no strasznie to wyglądało, źle się czułam z tą <laughs> zmarszczką, ale jakoś tak mi zniknęła. I słuchajcie, wzięłam bardzo niewielką ilość tej bazy i wystarczyła mi tam, widziałyście ile, nie? Taką, taką większą kroplę tej bazy sobie wycisnęłam. I starczyło mi to akurat właśnie, żeby rozsmarować na całą twarz. I co Wam powiem? I powiem Wam, że skóra jest bardzo miła w dotyku. Po nałożeniu, rano nałożyłam sobie krem na twarz, nie? Więc no, ten krem taki na twarzy był wyczuwalny, wiecie, to tak na sto procent się nie wchłonie. Nawet się zastanawiałam chwilkę przed włączeniem kamery, czy ja nie powinnam sobie chusteczką jakoś usunąć ten, no nie wiem, czy nadmiar kremu, tą, tą powłokę z kremu, nie? Ale mówię, dobra, już nie będę cudować i tego, i nie ściągnęłam i nałożyłam na tą warstwę wyczuwalną kremu, a mimo to właśnie Moja skóra na twarzy stała się taka, wiecie, taka zmatowiona, taka aksamitna, czy wygładzona. Wydaje mi się, że zmarszczki na czole jakieś są takie jakby mniej widoczne. No nie wiem. Czyli teoretycznie moja twarz jest przygotowana do dalszego nakładania make-upu. A zamierzam nałożyć sobie dzisiaj make-up, także, bo też będę wyjeżdżać niedługo. Także już będę miała skórę na twarzy przygotowaną. I co, kochani? Ostatnia nowość, jaka została, którą chciałam Wam pokazać, to jest właśnie ta mgiełka do ciała, biała lilia i piżmo. Kurczę, mój zegarek wariuje. Jakieś mi tutaj powiadomienia przychodzą. Zawsze sobie obiecuję, że mówię, dobra, przed włączaniem kamery będę włączać tryb samolotowy w telefonie i zawsze o tym zapominam. Biała lilia. Biała lilia to mi się kojarzy z kwiatami cmentarnymi, <laughs> powiem Wam szczerze, ale są zapachy i były nawet jakieś perfumy w Avonie z białą lilią, które bardzo mi się podobały. Także też to zależy wszystko od takiej kompozycji zapachowej. To nie jest tak, że każda biała lilia w perfumach czy w jakichś tam zapachach mi się <laughs> kojarzy z kwiatami cmentarnymi, ale czasem mam takie skojarzenie. Ale ten, no zobaczymy, jaka tam mgiełka. Z mgiełkami, wiecie co, ja nie używam dużo mgiełek, tak powiem Wam szczerze, bo ja wolę perfumy, czy to latem, czy to zimą wolę perfumy. Ale czasem, kiedy jest taki naprawdę upalny dzień i na przykład wiem, że będę przebywać wśród ludzi, jak na przykład teraz pojechałam sobie do Krakowa, nie wiedziałam, że mogę być gdzieś tam w zamkniętych pomieszczeniach z innymi ludźmi, jest upalny dzień, to wtedy mam tam taką inną mgiełkę otwartą i tą mgiełką się spryskałam. W takie dni uż- mogę używać mgiełki, ale jakoś nie przypadam za nimi specjalnie. To nie są produkty, które jakieś tam must have, ja je muszę mieć i wiecie, nie. Ja jednak wolę perfumy, a już totalnie nie lubię wód toaletowych. Wody toaletowe to do końca też nie wiem, jaką właściwie rolę mają pełnić, no bo moim zdaniem ich zapach bardzo szybko się ulatnia, są słabo skoncentrowane, no jak to wody toaletowe, więc no ja nie używam. I mam dziewczyny, które zamawiają właśnie te purblanki, Summer White, takie były w tych kwadratowych flakonikach perfumki, wody toaletowe. Też dziewczyny to zamawiały, ten Soft Silk, coś tam. Też na to miałam zamówienia, szczególnie na te żółte właśnie. Teraz jakiś nowy zapach też z tej serii wyszedł. Nie Delice, bo Delice już był, tylko jeszcze jakiś inny. I to są wody toaletowe. No mi to nie leży, wiecie. <laughs> Ja właśnie albo perfumy, ewentualnie właśnie mgiełki zapachowe. No ale zobaczymy, jaki to jest zapach tej mgiełki. Może nie będę się na skórę psikać, bo wiecie co? Mm, no bardzo ładny zapach tych perfum. Śliczny zapach.
Taka słodycz właśnie przeplatana tą różą. Powiem Wam, że naprawdę ładny zapach. No ale oczywiście nikomu nie polecam kupowania w ciemno, bo wiadomo jak to jest z zapachami, że najlepiej sobie najpierw zamówić próbkę, no czy chociażby zapoznać się z tym zapachem ze stronki pachnącej, żeby no jakikolwiek tam, prawda, wyobrażenie o danym zapachu mieć. Dobra, zobaczymy jak ta mgiełka pachnie. Ja sobie tutaj tak popsikam w powietrzu. Takie moje pierwsze skojarzenie, wiecie jakie mam z, tą, z tym zapachem? To jest miłe skojarzenie. Jak kiedy byłam dzieckiem i właśnie był, była Wielkanoc, śmigus dyngus, takie te tanie perfumy, prawda? <laughs> Śmigusówki. Właśnie, właśnie z tym mi się skojarzył ten zapach. No, ogólnie co Wam mogę powiedzieć? Taki, taki delikatny, orzeźwiający zapach, ładny zapach. I nie kojarzy mi się z kwiatami <laughs> cmentarnymi. Nie, no okej, zapach. Może nawet zamówię sobie z tego żel pod prysznic właśnie, wiecie? Bo no, zapach jak najbardziej okej. Dobrze, kochani, no to tak. To słuchajcie, wszystkie nowości, jakie chciałam Wam pokazać, to już są. Yy, mam możliwość zamówienia sobie, a nie, bo tu mam fokus z czerwca, a w fokusie mm, lipcowym można, mogę sobie już zamówić perfumy właśnie te, których jestem bardzo ciekawa. Te Far Away Beyond the Moon. Coś tam jest, wiecie co, w nutach zapachowych jest jakaś dzika czereśnia, chyba drewno sandałowe, coś tam jeszcze, jakaś taka dziwna nazwa, że właściwie nie wiem, co to jest roślina, czy... No bardzo mnie ten zapach zaciekawił i ja w ogóle mam tak, że ogólnie teraz mniej, ale miałam taki czas w swoim życiu, że kochałam perfumy w niebieskich <laughs> flakonach, bo one jakoś tam, wiecie co, na przykład były z Yves Rocher takie perfumy Ming Mingshu, dobrze mówię? Chyba Mingshu one się nazywały, one były w takim trójkątnym, w takim flakonie w trakcie, w kształcie trójkąta. One były właśnie w kolorze niebieskim, granato, bardziej granatowym chyba niż niebieskim. Przepiękne były te perfumy. Tak samo pierwsze perfumy, i to nie wiem, czy to nie było w tym samym czasie mniej więcej, bardzo możliwe, że tak. To były czasy, kiedy ja chodziłam do liceum. To był pierwszy mój kontakt z perfumami z Avonu. To też były perfumy w kolorze niebieskim i one się nazywały i one się nazywały Milenia. Hmm. Zamawiałam sobie wtedy te perfumy w formie próbek, bo na cały flakon nie było mnie stać, nie miałam kasy, więc zamawiałam sobie od mojej koleżanki z liceum próbki.
I jeszcze tam jakieś inne miałam perfumy, które właśnie w niebieskim flakonie i no jakoś tak bardzo mi odpowiadały perfumy w niebieskim flakonie. I robiłam kiedyś też podejście do perfumek Perceive z Avonu, tak klasyczne, nie? Niebieskie. I jakoś Perceive tak nie do końca mi podpasowały. Ładny zapach i ten, ale jakoś nie lubię ich mieć na sobie, nie wiem. Czuję czasem, bo to są perfumy bardzo popularne i zdarza się, że nawet w Krakowie właśnie, kiedy byłam i też taka pani przychodziła i no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewna, że pachniała Perceive właśnie tymi klasycznymi. I na kimś ten zapach bardzo mi się podoba, jest bardzo taki miły dla nosa, ale ja nie lubię tych perfum mieć na sobie, wiecie? Tak mam z nimi. Także tak. Dobrze, kochani, będę już kończyć dzisiaj ten filmik. Dziękuję, że przychodzicie na mój kanał, że ze mną jesteście, że jest Was coraz więcej. Bardzo Wam za to dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dobrego dnia, dobrego tygodnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, pa pa! <laughs>